W dniu 24 stycznia w miejscowości Kępa doszło do kolizji drogowej. Na miejscu pracowali policjanci szamotulskiej drogówki. Okazało się, iż zderzyły się tam ze sobą dwa samochody. Samochód marki Volkswagen Golf, którym kierował mieszkaniec Szamotuł, oraz Fiat Ducato, którym kierował mieszkaniec Poznania. Ze wstępnych policyjnych ustaleń wynikało, iż kierujący Volkswagenem Golfem przejechał przez skrzyżowanie, wjechał w krawężnik, a gdy wykonywał manewr cofania, uderzył w Fiata Ducato. Na miejscu interwencji już na pierwszy rzut oka było widać, iż kierujący Volkswagenem Golfem najprawdopodobniej znajduje się pod wpływem alkoholu. Mężczyzna miał problem z utrzymaniem równowagi, a także miał problem z mową. Policjanci sprawdzili stan jego trzeźwości. Wynik uzyskanego badania zaskoczył funkcjonariuszy, ponieważ okazało się, iż nie zmieścił się on w skali alkosensora. Urządzenie wskazało, iż mężczyzna ma ponad 4 promile alkoholu w organizmie. W związku z powyższym mężczyźnie pobrano krew do badań, ale wyniki tego badania będą znane w terminie późniejszym. Policjanci udaremnili mężczyźnie dalszą jazdę. Jego pojazd został zatrzymany administracyjnie, a policjanci zatrzymali mu też uprawnienia do kierowania pojazdami. Teraz w tej sprawie toczy się postępowanie.